But if you close your
Hej, cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was tylko na szybko, abym Wam coś przekazać, dość fajną wiadomość. Gdy nagrałam pierwszą creepypastę, jeden z widzów podesłał mi pewien ciekawy content, który właśnie teraz chciałabym zrealizować. Jeżeli macie Waszą, powtarzam, Waszą straszną historię, która Wam się przydarzyła, przytrafiła, to wyślijcie mi ją na ten e-mail, ponieważ planuję zrobić odcinek ze strasznymi historiami widzów. Także jeżeli tak owa historia wam się przytrafiła i chcecie się z nią podzielić, to możecie wysłać go właśnie tutaj, a ja na pewno przeczytam go w odcinku. Jeżeli zgromadzę co najmniej 5 takich historii, to na pewno nagram z niego odcinek. Myślę, że fajna sprawa, bo będę mogła stworzyć odcinek wraz z wami. No i co? Ja mam nadzieję, że podeślecie jakąś swoją historię straszną, paranormalną, która wam się przytrafiła. No i co? Nie przedłużając, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!